Pan z wami, I z duchem twoim. Słowa Ewangelii, według świętego Mateusza. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już czterdzieści dni i czterdzieści nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: Jeśli jesteś synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odparł: Napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu: Jeśli jesteś synem bożym, rzuć się w dół. Napisane jest bowiem, aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus, ale napisane jest także, nie będziesz wystawiał na próbę pana boga swego. Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: Dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus, idź precz szatanie. Jest bowiem napisane: Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, a oto przystąpili aniołowie i usługiwali mu. Oto słowo pańskie. Dlaczego to Ewa zerwała jabłko, a nie Adam? Niektórzy złośliwie mogliby powiedzieć przysłowie, takie powiedzenie, gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. A to jest złośliwe, to absolutnie tak sobie ludzie sobie mi żartują. Ale jest konkretne wytłumaczenie, ja je dzisiaj zasłyszałem od pewnego salezjanina, więc powtarzam, ale bardzo mnie poruszyło i dzielę się z wami, przekazuję dobre słowo dalej. Bo taka była kultura żydowska. Bardzo prosta odpowiedź jest na to pytanie. Jedna z wielu, bo powodów może być więcej, ale jeden z nich jest taki, że. No niestety równość między kobietą i mężczyzną, którą dzisiaj promujemy i rozumiemy jako no jesteśmy wszyscy ludźmi, no to wtedy tak nie było. W Izraelu kobieta miała być w taki niezdrowy sposób posłuszna i poddana mężowi. I gdyby Adam pierwszy zerwał jabłko, to Ewa musiałaby od niego przyjąć, przez co straciłaby wolność wyboru. Bo taka była kultura i tak było to rozumiane. Ona nie miałaby prawa mężowi odmówić. Możemy się z tym zgadzać lub nie, ale tak kiedyś było. Dlatego musiała Ewa pierwsza zerwać, żeby Adam miał wolność i również Ewa miała wolność wyboru. Bo decyzja człowieka, która została podjęta i x lat temu, kiedyś tam przed Bogiem, decyzja człowieka była taka, że człowiek stwierdził, że wybierze inaczej niż mu to zaproponował Bóg swojej wolności. I to jest, szczerze mówiąc, jeden z takich naszych dramatów, który mówi święty Paweł, nie czynię to, czego chcę, a czynię to, czego nienawidzę. I to jest jeden z powodów do smutku w Wielkim Poście. Że miłość, która przychodzi na świat, którym jest Jezus Chrystus, wcielenie, ucieleśnienie miłości, przychodzi do swoich, a swoi go nie przyjęli. I każde moje decyzje Wynikający z różnych powodów, które sprowadzają w jakiś sposób na mnie cierpienie i śmierć przez odrzucenie Bożej miłości, bo na tym polega każdy grzech, to jest smutne, bo ja cierpię, zadaję sobie rany, której Bóg nie chce. I to jest mój dramat. I to jest jeden z pięknych powodów do wzruszenia w Wielkim Poście i zobaczenia. Tej swojej kruchości i słabości, tego mojego wyboru, jak mówi dzisiaj święty Paweł, śmierć weszła na świat, bo wszyscy zgrzeszyli. Nie ma sprawiedliwego, nie ma ani jednego, dopowie psalmista. To jest nasz smutek, to jest ta wolność, która dodaje nam pewnego rodzaju ciężaru, wyboru, decyzji odpowiedzialności za tą decyzję. O czym tak naprawdę zdecydowali Adam i Ewa na początku? Na czym polegał ten ich grzech? Bo to jest podstawa dla każdego naszego wyboru. Adam, żeby na to odpowiedzieć, to trzeba zrozumieć w ogóle, po co, co oni w ogóle w raju mieli robić, jaką rolę mieli, jakie stanowisko, jaką funkcję pełnili Adam i Ewa w raju. Ich zadaniem było rządzić tym światem. Bóg mówi, czyńcie sobie ziemię poddaną. Oni mieli reprezentować Boga na ziemi. Jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. I to podobieństwo wyraża się między innymi w tym, że to my kształtujemy ten świat. I wystarczy wyjrzeć na zewnątrz, to my decydujemy: czy jedziemy po lewej stronie drogi, czy po prawej. Jak wygląda świat, jak wyglądają budynki, drogi, społeczności, struktury, to my kształtujemy. Bóg się nie wtrąca do tego. Bóg nie mówi, słuchajcie, jeżdżenie lewą stroną drogi jest gorsze, a lepsze jest prawą. Znasz wybór. Bóg daje nam dużą przestrzeń wolności. I to było zadanie Adama i Ewy. I Jedyny punkt taki graniczny, który postawił Bóg człowiekowi, to powiedział: No, słuchaj, no możesz naprawdę wszystko. Ale jednej rzeczy nie możesz, nie możesz być mną, nie możesz być mną, no bo ty jesteś sobą, a ja jestem sobą, no i tego tej granicy nie możesz przekroczyć, nie możesz zostać Bogiem, z dużej litery, wielkiej litery pisaną. A Adam z Ewa mówią: a co nie mogę? <grym> a mogę, a spróbuję. No i nie wyszło. Co to znaczy być Bogiem, w tym rozumieniu tutaj, zwłaszcza w księdza rodzaju? Decydować o tym, co jest dobre, a co złe. Bo człowiek ma reprezentować Boga na Ziemi, ale na zasadach, na jakich Bóg stworzył ten świat i człowieka. To stworzenie ma oddawać cześć stwórcy, a nie odwrotnie, ani nie jeszcze jakoś inaczej. Bo taki porządek rzeczy nadaje Bóg. Jeżeli Bóg jest Bogiem, a my jesteśmy stworzeniem i tego nic nie zmieni, choćbyśmy bardzo się buntowali i tupali nóżkami, zasady nadaje Bóg. My możemy je łamać, ale wtedy wracamy do tego dramatu, o którym mówiłem na początku. Wbijamy sobie sami nóż w plecy. Mamy wolność, możemy to robić, tylko po co? To jest niesamowita pycha w takim dobrym tego słowa rozumieniu. Znaczy pycha jest czymś negatywnym, ale w prawidłowym tego słowa rozumieniu. Pycha. Czyli stworzenie, ten taki mały, mały człowieczek, taki malutki. I Bóg wielki, nieskończony, stwórca. On to wszystko stworzył, utrzymuje w istnieniu. Bóg jest w relacji do swojego stworzenia. My istniejemy, żyjemy, poruszamy się, w nim jesteśmy, powie święty Paweł. I ten malutki człowieczek mówi, a ja wiem lepiej. A ja lepszy porządek świata ustanowię niż Pan Bóg, co mi tam będzie Pan Bóg mówił, że on wie? Ja wiem lepiej. To jest pycha. Ogromna pycha. Żeby uważać się za mądrzejszego od stwórcy całego świata. Ale pokusa złego ducha właśnie na tym polegała, który powiedział: Dasz radę, jesteś w stanie to zrobić. Jesteś w stanie być jak Bóg. Ale to jest niemożliwe. I pojawia się cały dramat. I teraz dzisiejsze czytania nam to pięknie zestawiają razem. Mamy dramat grzechu Adama i Ewy, którzy tak decydują. Mamy wytłumaczenie przez świętego Pawła, że skoro oni zgrzeszyli, grzech, ten grzech przechodzi na wszystkich ludzi, bo wszyscy doświadczają tego grzechu. Tak? To, to zło rozprzestrzenia się na cały świat ale przychodzi jeden sprawiedliwy który odwraca porządek rzeczy a raczej przywraca porządek rzeczy i pokazuje kto tu jest bogiem a kto tu jest stworzeniem i pokazuje to nie na sposób że przychodzi z biczem i poukłada teraz wszystko tak jak być powinno tylko przychodzi pokazując mówi uważacie że chcecie być bogami to zróbcie to co ja zrobię teraz i oddaje swoje życie z miłości powiedz jesteście bogami to zróbcie tak samo yy, ale ja nie umiem no bo nie jesteś bogiem i nie masz doskonałej miłości bóg niesamowicie nam to pokazał nie przez wytykanie nam błędów ale przez bezwzględne pokazanie granicy naszej ludzkiej natury która dochodzi do pewnego muru i powie dalej nie pójdę bo nie potrafię a Bóg mówi tak, to prawda. I tu się zaczyna droga chrześcijańska, tu się zaczyna droga przyjmowania Bożej miłości i tego służenia Bogu. I Ewangelia pokazuje nam Jezusa, który nie poddaje się manipulacji złego ducha, tylko mówi mu: idź ty, szatanie, jeden, i mi tu głowy nie zawracaj. Bo Bogu ma służyć. Porządek od początku ustanowiony przez Boga piękny porządek rzeczy, zdrowy porządek rzeczy, dobry, szczęśliwy dla nas porządek rzeczy jest to, że Bóg jest Bogiem, a my jesteśmy stworzeniem. Tego nie zmienimy, choćbyśmy nie wiem, co robili, a żyjąc w zgodzie z tym idziemy ku pełni miłości, szczęścia i wolności. Co niektórzy powiedzą, że oczywiście to jest nieprawda, ale tego nie, nie da się zmienić. I jest, pewna taka, jest to pewne takie piękno w, tym, w tych słowach z Ewangelii, na które już na koniec zwrócę Wam uwagę. To, co Jezus cytuje z księgi powtórzonego prawa. Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i jemu samemu służyć będziesz. Wzruszają mnie te słowa. Pamiętam, kiedy. Pan Bóg mnie wprowadzał w to doświadczenie, kiedy Bóg ustanawiał we mnie relację, jaką ja mam mieć razem z Nim. Idę za Bogiem już od iluś lat. Bóg kształtuje tą naszą relację. On, on mi pokazuje, jak nasza relacja ma wyglądać, moja z Nim. Jednym z wielu, wielu elementów, którym Bóg pokazywał, to był właśnie ten fragment, który mnie tak dogłębnie poruszył. I pokazał mi, że Bóg oczekuje ode mnie tego uniżenia, nie poniżenia się, bo to jest zupełnie krzywdzące, tylko uniżenia przed Nim. Że Bóg staje ze swoim majestatem i pokazuje mi, ja jestem Bogiem, ty jesteś stworzeniem. Ale robi to w taki sposób, że tam nie ma takiego, że Bóg mówi, ja tu jestem Bogiem, ja tu rządzę, ty mi tu masz, klękaj przede mną. Bóg nie robi tego tak z góry. Robi to od środka, od serca. I ja pamiętam to doświadczenie, jak bardzo mnie to poruszyło, jak czułem ogromną radość, przywilej, że ja mogę przyjść, nawet w tym symbolu, co wchodzimy do kościoła i klękam przed Bogiem, oddaję mu cześć, pokłon. Bogu będziesz oddawał pokłon, Bogu będziesz służył, Bogu będziesz oddawał cześć, bo on jest twórcą. I to było, to było zaproszenie ze strony Boga, a jednocześnie to było takie zaproszenie, które, które tam, no, tam nie ma alternatyw. <laughs> Pan Bóg nie mówi, że jak chcesz, to spróbuj, jak nie, no to będziemy próbować inaczej. Tylko Bóg powiedział mi to stanowczo, ale powiedział mi to z taką miłością, i tak mi to pokazał jakąś głębię tego, takie, takie, coś takiego, co sprawia, że, że ja. Lubię to robić. Ja się cieszę, kiedy ja mogę wchodząc do kościoła przyklęknąć przed Najświętszym Sakramentem. Jak mnie to cieszy, jak, jak ja czuję, jak tu porządek rzeczy jest na swoim miejscu, że ja jestem tu stworzeniem, całe szczęście. Nie mam na głowie całego świata. A On jest Bogiem. Jak On jest dla mnie ważny i cenny. I ten wyraz zewnętrzny przekłada się w moim sercu zawsze na. Okazanie tego szacunku i miłości, jaką mam względem Boga że ja Mu oddaję pokłon. I to przez pewien czas i to niektórzy zakonnicy, czasami ludzie świeccy też tak robią, że robią taki nie tyle przeklękają wchodząc do kościoła, tylko robią taki skłon do ziemi aż. I też tak można, że klęka się wtedy na dwa kolana i czołem dotyka podłogi. Niektórzy tak czasami patrzą na tych i tak mówią: no, jakiś nienormalny. <noise> nie, ale to, to jest bardzo piękny wyraz. On się tam bierze z różnych źródeł, już nie będę się nad tym rozwodził, ale pamiętam, że przez jakiś czas Bóg mnie zaprosił do tego, żebym w ten sposób oddawał mu pokłon. I to było głębokie wewnętrzne przeżycie bliskości Boga, kiedy ja mogłem klęsnąć dwa kolana i uniżyć się tak bardzo, że twarzą dotykałem Ziemi. Można powiedzieć: a, no, zewnętrzne gesty. Dzisiaj już tak nie robię, bo mam inny etap teraz tej relacji, ale dalej pamiętam o tym doświadczeniu wewnętrznym, które ustanowiło w moim sercu relację między mną a moim stwórcą, który jest mi bliski, a jednocześnie nie ma zachwianej tej równowagi, kto tu jest Bogiem, a kto tu jest stworzeniem. I tam nie ma ani kawałka jakiegoś przymusu, jakiegoś zniewalania, jakiegoś takiego. Odbierania wolności czy czegoś takiego. To zupełnie no coś, co bardzo serdecznie polecam, żeby tego doświadczyć. Stwórca jest Stwórcą, my jesteśmy stworzeniem. To jest porządek rzeczy, ustanowiony przez samego Boga i wynikający z samej natury tego, że Bóg jest Bogiem, a my jesteśmy stworzeniem. I naprawdę jest tak dla nas bardzo, bardzo dobrze. Amen. w ramach dziękczynienia jak zwykle zapraszam do krótkiej modlitwy z racji okresu Wielkiego Postu będzie ona bardziej taka medytacyjna może bez, bez śpiewu, ale zachęcam żeby włączać się sercem też do tej modlitwy można pozostać w, postaci, w postawie siedzącej lub klęczącej, jak to woli i tak w Wielkim Poście będziemy się w ten sposób modlić Dobry Boże ja chcę teraz w, w tym dziękczynieniu po komunii Złożyć Tobie dziękczynienie za ten najpiękniejszy wyraz miłości, jaki mi dałeś. To, że Ty, będąc stwórcą i panem tego świata, przychodzisz i składasz się w moje ręce, pozwalasz mi przyjąć Ciebie do mojego serca. Że ten, który jest nieskończony, jest we mnie, tak słabym i kruchym i skończonym stworzeniu. Dziękuję Ci za tą niepojętą tajemnicę. Tego karmienia się ciałem i krwią Twoją. Dziękuję Ci za tą nieskończoną miłość, która wyraziła się aż do przelania Twojej krwi na krzyżu. Dziękuję Ci, że nieustannie zanurzasz mnie w Twojej świętej krwi, że nieustannie oczyszczasz i usprawiedliwiasz mnie swoją łaską. Bez mojej zasługi mogę doświadczać tak wielkiej i nieskończonej miłości Twojej. Dlatego uwielbiam Cię, Boże, Ciebie i jedyny Stwórco, jedyny Panie. Ja, który jestem kruchym i słabym stworzeniem, staję przed moim Stwórcą i Panem i oddaję Ci pokłon, oddaję Ci cześć, oddaję Ci chwałę, błogosławieństwo, bo one do Ciebie należą i Ty jesteś Panem tego świata na Twoich zasadach chcę to życie przeżyć i to życie Tobie oddać tak jak je od Ciebie otrzymuję bo przecież to wszystko do Ciebie należy bądź wielbiony, nieskończony jedyny, prawdziwy Boże Panie i Stwórco Królu całego świata Amen